Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak mają Panie na imię?
Gabriela.
Karolina.
Jak po egzaminach Panie się czujecie?
Cały stres już opadł, także kortyzol jest na niskim poziomie. Nie wiem jak u koleżanki.
U mnie też już teraz jest super, ale było ciężko. <laughs>
A co było takiego najbardziej miłego podczas egzaminu?
Wydaje mi się, że stosunek wykładowców byli bardzo uprzejmi i gdzieś dzięki temu wszystko sprzyjało ku zdaniu.
Tak, atmosfera była zdecydowanie na plus.
Jaki kierunek studiów Panie studiowały?
Kosmetologia.
Obie kosmetologię.
Jaki przedmiot najbardziej Paniom się podobał podczas studiów?
Dla mnie zdecydowanie zajęcia praktyczne.
Dla mnie też, aczkolwiek też na pierwszym roku mieliśmy bardzo fajne zajęcia o chorobach skórnych, co dla mnie było bardzo interesujące i wniosłam ja osobiście bardzo dużą wiedzę.
A ja może dodam w sumie, że biochemia, która gdzieś tam jednak może nie do końca jest lubiana przez studentów, no to ja gdzieś bardzo chętnie słuchałam na temat biochemiczny.
Czy dużo Panie zdobyły tutaj umiejętności praktycznych?
<laughs> Zdecydowanie tak.
A poza uczelnią, bo w uczelni oczywiście jest dużo tych zajęć praktycznych, a poza uczelnią były praktyki, gdzie Panie je odbywały?
Tak, ja również odbywałam praktykę w salonie i zostało mi bardzo dużo przekazanej wiedzy i umiejętności.
Jak Panie się czują przygotowane do wykonywania zawodu kosmetologa?
Ja osobiście w tym momencie, po zajęciach, które odbyłam w szkole, jak i właśnie również po praktykach, czuję, że jakbym zaczęła pracę w zawodzie, to czułabym się pewnie i na pewno wiedziałabym, z czym podejść do klienta.
Wiadomo, że też cały czas tą wiedzę trzeba gdzieś samodzielnie zdobywać, ale wydaje mi się, że na maksimum, jaki mogła dać mi uczelnia, to dała najbardziej.
A jakie plany mają Panie na przyszłość, plany zawodowe?
No ja mam ambicje na jakiś własny salon. Chyba każda gdzieś tam z nas, znaczy tak mi się wydaje, nie wiem.
Takie małe marzenie chyba każdej z nas, ale fajnie zatrudnić się oczywiście u kogoś moim zdaniem, żeby nabyć jeszcze praktyki, zdobyć doświadczenie, no i potem ruszyć może po swoje gdzieś.
Tak, chyba każdej. Praktyki. Dokładnie jestem tego samego zdania.
Jak Panie myślą, co decyduje o sukcesie w branży, w pracy zawodowej?
Według mnie nieustanne zdobywanie wiedzy, ciągła, ciągła, ciągła gdzieś nauka. Tylko to w sumie tak naprawdę gwarantuje jakikolwiek sukces, bo umówmy się, branża nasza jest ciągle, ciągle się wszystko coś zmienia i gdzieś...
Trzeba się rozwijać.
Dokładnie.
Więc w 100% się tak podpisuję się w 100% pod tym, co koleżanka powiedziała.
Dla Pani tak samo? Super. A mają Panie na pewno bardzo miłe wspomnienia z uczelni. Jakie to są? Czy mogłyby Pani kilka wymienić, albo przynajmniej jedno takie, które najmilej wspominacie?
Może koleżanka.
To znaczy tak, na pewno poznałam fantastycznych ludzi, którym mam nadzieję, że ten kontakt pozostanie na wiele, wiele lat, że nie urwie się po zakończeniu tej szkoły. No miałyśmy tutaj trudne chwile i fajne momenty, ale zawsze się wspierałyśmy, gdzieś tam byłyśmy przy sobie, no jak były zaliczenia, egzaminy, także to było dla mnie bardzo ważne, że nie byłam tutaj sama.
Ja bardzo podobnie jak koleżanka też gdzieś okres covidowy i to wszystko było ciężkie, ciężkie chwile, natomiast wspólnymi siłami, ciągła motywacja, wspólne wspieranie gdzieś, no dzięki temu jesteśmy w tym miejscu, w którym jesteśmy, czyli po zdaniu egzaminu.
Super. Czy gdyby Panie miały jeszcze raz możliwość wyboru kierunku studiów, to wybrałyby Panie kosmetologię?
Jak najbardziej.
Ja na pewno też. Nie żałuję tego wyboru i cieszę się, że trafiłam do tej szkoły.
A co chciałyby Panie przekazać naszym kandydatom na studia?
Na pewno potwierdzić, że to będzie dobry wybór, jeżeli chodzi o kosmetologię. No i że warto spróbować. Wiadomo, że bywało ciężko, niektóre przedmioty wymagały tak dużo nauki i poświęcenia, ale warto.
No bez własnego wkładu trzeba po prostu się ciągle, ciągle, stale, stale ta nauka musi być. To jest klucz do sukcesu zdecydowanie.
No właśnie, żeby być dobrym studentem, studentką, to co trzeba robić?
Uczyć się.
Uczyć się na bieżąco, polecam na bieżąco, a nie gdzieś tam na ostatnią chwilę. Zdecydowanie systematyka i to jest klucz według mnie.
Myślę, że tak.
Życzymy w takim razie Paniom sukcesów, spełnienia marzeń i realizacji celów. Wszystkiego najlepszego.
Dziękujemy bardzo, bardzo dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
<laughs>